Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tym razem z tej strony Apan, a to jest rozstrzygnięcie konkursu, który założyłem z Kamilem dokładnie 10 dni temu, czyli 16 października. Jak było mówione, zostanie on zakończony 10 dni później, czyli 26, a wyniki zostaną umieszczone na kanale 27 października. No cóż, nie było tyle subskrypcji i komentarzy, naprawdę ile oczekiwaliśmy, jednakże na początek tyle nam starczy. Losowanie odbyło się za pomocą programu do losowania, więc nie było oszukaństwa, że kolega, koleżanka czy coś na tej zasadzie, było w 100% sprawiedliwie. Niki wybranych osób zostały umieszczone w opisie i bardzo im gratuluję, przynajmniej za to szczęście, które się ich trzymało, dzięki czemu program wylosował właśnie to ich. A reszta, nie martwcie się, bo to nie jest nasz ostatni konkurs, który założyliśmy, więc pewnie i na was coś wypadnie innym razem wam będzie dotrzymywać szczęście, więc bierzcie udziały w każdym konkursie, który u nas tak naprawdę będzie. A co do kodów, kody zostaną dostarczone do końca następnego tygodnia, który teraz będzie na priv na YouTube, gdzie wyślę wam je Kamil. No cóż, może być to nawet jutro, coś na tej zasadzie, nawet dzisiaj, to zależy naprawdę wszystko od niego, jak to będzie, jednakże na 100% oczekiwajcie, że do końca tego tygodnia na 100% one będą dostarczone. Więc jeszcze raz gratuluję i życzę szczęścia przy następnych konkursach, więc oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie i kochajcie nas. Więc do zobaczenia w następnym filmie, trzymajcie się, cześć i czołem.